Siemaneczko widzowie, w dzisiejszym odcinku Steal a Brainrot. Coś, czego nie nagrywałem jeszcze, ale może mi się uda jakieś brainroty dobre zdobyć. Nie wiadomo. Dobra, mogę wam pokazać, jakie mam brainroty. Nie wiem, po co to mam. Mam już Spiderini, to, to i to. Kar, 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 kurwitos, to, to i to, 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 nie wiem, po co mam to, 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 to i to nie. I chcę wam zrobić najwięcej frajdy na Roblox. Chcę zrobić najwięcej frajdy, dlatego zachęcam na suba i lajka. No i przechodzimy do odcinka. Dzisiaj będziemy udawać. Dzisiaj gramy na prywatnym serwerze. Z tego powodu, że, że będziemy, że będziemy się bawić. Wy tup, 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 wykiwanie. Nie, będziemy się w coś innego bawić. W muzykę. Patrz na to. Nubini pizzanini, nubini pizzanini, li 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 la li la, bombini cusini, gangster futera, bone cambalabu, li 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 la li la, bone cambalabu, trap trap, dru flero, ne fluli flulala, fluli flula, tripla flero, ne ne plotra lemo, ne no bene pizzanini, cappuccino assassino, li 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 la li la, ne lo li li la, gangster futera ra ra ra, tic tac barabum. Clap clap coco clap clap cocomelo, capibarito cocomelo, chimpanzini bananini, cacoi copotamo, coco fanto elefando, bombardiro, spiro niro, gorubio. W ogóle nie wiem, czemu ja to śpiewałem, ale widzowie, na stówę musicie mnie zalajkować i suba, a może nawet dzwoneczkiem. Proszę widzowie. Jak zrobię dla was taką frajdę? Kręcę dupą, kręcę dupą. Proszę. Dobra.
Może pierdolona szmata.
Trippi Troppi.
Gówno jest. Gówno zasrane. Boże. Po co ja to kupiłem? Niechcąco to kupiłem, kurde. Jak ja nienawidzę takich gównianych zjeb, zjeb rzeczy kupywać. Naprawdę. Zjeb. Jest zjeb rzeczy. Ja nienawidzę takich rzeczy kupywać przez przypadek. Nienawidzę. Jak kupię, to od razu robię tak. Ko! Dostał! Widzowie, muszę, muszę zapodować. Widzowie, muszę zapodować. Dobra, widzowie, jestem.
Treno Struzzo Turbo tremila.
No bo, no bo typ chciał jakiś mi kupić ten, u, zabrać lo, Los, Tur, Los Tortos. Kurde. No dobra. Turbo, Turbo, Turbo Tremila, kurde.
Treno Struzzo Turbo tremila.
Widzowie, to jest tak zawsze. Zawsze ja mam, że mi się respi Turbo, Turbo, Turbo Tremila. Zawsze tak mam. Ktoś dołączył, widzowie, ktoś dołączył, widzowie, szybko wyłaź. Mam nadzieję, że mi nikt nie ukradł. Widzowie, mam nadzieję, że mi nikt nie ukradł. A tak w ogóle ten tutaj, co gra w Rejwarsy, to jest youtuber. Tak w ogóle kończymy odcinek tym. Zostawcie suba i lajka z dzwoneczkiem, a my kończymy. Nala!